Jesteśmy na konferencji PAFERE Liberty Weekend w Łodzi. Rozmawialiśmy o przeszłości i przyszłości Unii Europejskiej i jak w tej rzeczywistości odnajdują się polscy przedsiębiorcy. I tutaj pytanie, czy Polska potrzebuje przedsiębiorczości?
Odpowiedź brzmi, że Polska bez przedsiębiorczości, bez przedsiębiorców będzie realizowała program, który kiedyś zaproponował kandydat na prezydenta miasta Białegostoku, niejaki Kononowicz, który powiedział, że nie będzie niczego. Jeżeli nie będzie przedsiębiorców, to nie będzie niczego.
Rozpatrując historię kultury, można zauważyć, że początkiem człowieczeństwa było zapoczątkowanie innowacyjności. Tworzenie rozwiązań nieznanych w naturze, które pozwalały nam lepiej zaspokajać nasze potrzeby. I właśnie ten proces innowacyjności wdrożony w pewnym momencie w ramy gospodarki kapitalistycznej pozwalał nam budować lepszą przyszłość, budować lepsze warunki życia, które pozwalały nam na ciągły rozwój, ciągłe doskonalenie istniejących rozwiązań, zaspokajanie nowych potrzeb i nawet wymyślanie potrzeb, których wcześniej nie wiedzieliśmy, że można je zaspokajać.
Ostatnie 20 lat to w sytuacjach kryzysowych polscy przedsiębiorcy się sprawdzili. To było tak na początku lat 90., to było po 2004 roku, kiedy wydawało się, że jak wejdziemy do Unii Europejskiej, to stracimy taką pozycję konkurencyjną. Okazało się, że doskonale sobie polscy przedsiębiorcy dali radę. I to niestety w ostatnich kilku latach zostało stracone. I jeżeli nie powrócimy do tego, żeby nie tylko na papierze, nie tylko w gadaniu było, że sprzyjamy przedsiębiorcom, to po prostu będzie znacznie, znacznie gorzej niż to jest.
W Polsce w ogóle prowadzenie jakiejkolwiek działalności gospodarczej jest niesłychanie utrudnione. I nie to przez to, jak się powszechnie mówi, że są za wysokie podatki, bo to nie jest prawda. Po prostu nas pożera na co dzień biurokracja. Proszę Państwa, jeśli się weźmie, powiedzmy, to jest z takich najprostszych układów fizycznych, weźmie się masę, sprężystość i tarcie i się to, powiedzmy, kulkę na sprężynie zawiesi i da się amortyzator i puści się ją w ruch, no to ona się będzie wahać. Im mocniejszy amortyzator, tym się krócej będzie wahać. Biurokracja pełni funkcję tego amortyzatora. Ruszymy kulkę, ona wykona jeden ruch w dół i zamrze natychmiast. Nas pożera biurokracja codzienna. Jeśli to się nie zmniejszy, to albo będzie przedsiębiorstwo w szarej strefie, która się bardzo dobrze miewa, albo niestety przedsiębiorstwa będą powolutku zamierać. No co się będzie wiązać z ogromnym bezrobociem powiększającym się.
Jakie są pułapki, gdy państwo pomaga przedsiębiorcom?
Znam wielu przedsiębiorców, którzy nie chcą z tej pomocy korzystać, dlatego że wiąże się to z bardzo dużymi dla nich negatywnymi konsekwencjami. Na przykład przyjmowanie, prawda, jakichś środków, które państwo rozdziela, to wymaga z jednej strony bardzo dużo czasu, które trzeba stracić, żeby te środki otrzymać. Bardzo często jest tak, że w momencie, kiedy te pieniądze są przyznawane, już przedsiębiorca właściwie nie jest nimi zainteresowany. Także łatwiej przedsiębiorcy iść po prostu do banku i otrzymać kredyt na daną działalność, niż zwrócić się, niż korzystać z pomocy, no w cudzysłowie pomocy, ale ze środków państwowych. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa jest taka, że przedsiębiorca musi bardzo uważać na to, ażeby nie być jakimś elementem gry różnych instytucji państwowych.
Czy Unia Europejska zmienia się w niebezpieczne superpaństwo?
No, można powiedzieć, że te tendencje były już obecne od początku, w momencie tworzenia w latach 50. tak zwanych wspólnot europejskich, kiedy obok tego, nazwijmy to, pionu ekonomicznego, czyli dążenia do stworzenia wspólnego rynku, pojawiał się także pion polityczny w postaci chociażby już funkcjonującej od 1951 roku tak zwanej Wysokiej Władzy, która potem została przemianowana na Komisję Europejską, ale przyspieszeniu ten proces uległ niewątpliwie od lat 80. Tutaj wskazuje się na objęcie w połowie lat 80. ubiegłego wieku funkcji przewodniczącego Komisji Europejskiej przez Jacques'a Delorsa, francuskiego socjalisty, który jak gdyby przyniósł z sobą taką dodatkowo francuską tradycję etatystyczną, właśnie w kierunku zbudowania wysoce regulowanej przez państwo i zbiurokratyzowanej jednolitej gospodarki europejskiej. Kolejnymi etapami był traktat z Maastricht, który wszedł w życie w 1993 roku, no i wreszcie traktat lizboński w 2007 roku. To są właściwie dobudowywane kolejne piętra do tej struktury superpaństwa, chociaż jak czytać i słuchać wypowiedzi niektórych ważnych polityków europejskich, do dzisiaj jeszcze im mało. W 2011 roku Tony Blair, były premier brytyjski, domagał się na przykład wyborów bezpośrednich tak zwanego prezydenta Europy. I to wszystko odbywa się w sytuacji, kiedy nie ma podstawowego komponentu dla każdego państwa, w tym nawet tego zideologizowanego, projektowanego państwa europejskiego, czyli nie ma europejskiego demosu, obywateli czynnych i świadomych politycznie. Tu lawinowo spadająca frekwencja do Parlamentu Europejskiego we wszystkich krajach członkowskich starej i nowej Europy jest dobitnym świadectwem.
Czy Unii Europejskiej grozi rozpad?
Myślę, że nie, natomiast grozi jej uwiąd. Rozpad rozumiany jako zniknięcie jej struktur i zniknięcie towarzyszącego rytuału raczej nie grozi. Pewnie będzie jakoś przekształcany. Tej Unii, jaką znamy z przeszłości, do której Polska wchodziła, jest coraz mniej, a rzekłbym nawet, że już jej nie ma w tym charakterze. Grozi jej podział na rozmaite podgrupy, zanik także formalnej równości państw. Państwa nigdy nie są równe w rzeczywistości, natomiast formalna prawna strona dotąd zapewniała ową równość jako podmiotów gry w Unii Europejskiej, oddziałujących w rzeczywistości na podejmowane decyzje. Obecnie to również od strony prawnej, a nie tylko potencjału politycznego, jest zmieniane w kierunku wytworzenia rodzaju dyrektoriatu europejskiego. I w tym rozumieniu Unia jako stowarzyszenie państw równych w swoich prawach państwowych, nie co do wpływu w instytucjach, ale w swoich prawach państwowych, myślę, że ulegnie rozpadowi, ale nie jako struktura instytucjonalna, ta będzie funkcjonowała. Stąd też obecny kryzys będzie silnie przekształcał Unię. Moim zdaniem jej instytucje oficjalne będą nabierały charakteru teatru politycznego. Nie będą to miejsca podejmowania rzeczywistych decyzji, te będą zapadały w gronie wąskim, wiodących państw, tych, które są płatnikami do budżetu.
W jakich kierunkach może zdążać Europa w tym momencie?
No, Unia Europejska, jeżeli nie zmieni swojego podejścia w kwestii długów, w kwestii etatyzmu, w kwestii ograniczeń swobód obywatelskich, w kwestii ograniczeń swobód gospodarczych, wreszcie w kwestii demograficznej, to stanie się wymierającym społeczeństwem, coraz mniej zdolnym do zwiększenia wydajności pracy, coraz mniej innowacyjnym i zacznie wymierać. Po prostu zacznie wymierać. Dzietność, którą mamy, model socjalny, który nas rozleniwia i nie zmusza nas do innowacyjności, powoduje to, że stajemy się długoterminowo coraz mniej konkurencyjni w stosunku do krajów rozwijających się, już nawet nie w stosunku do Stanów Zjednoczonych, które mieliśmy już od 30 lat przegonić, dogonić, przegonić i zostawić w tyle, co się nie udało, ale nawet do krajów rozwijających się. Czujemy na sobie oddech Chin, czujemy na sobie oddech Indii, czujemy na sobie oddech Brazylii. Tak naprawdę środek ciężkości geopolityki światowej przeniesie się na Ocean Spokojny i wszyscy o nas zapomną, a jeżeli nie zapomną, to przypomną sobie tylko wtedy, kiedy będą chcieli nas skolonizować.
Jaki jest bilans obecności Polski w Unii Europejskiej?
Chcieć uczciwie odpowiedzieć na to pytanie, trzeba dokonać podziału na obszary, w których taka ocena może być prawdziwa i trafiona. Bilans polityczny jest dość jednoznacznie korzystny. Mamy szansę zakotwiczenia się w sferze cywilizacji chrześcijańskiej, cywilizacji zachodniej. To, czy to nam się uda na trwałe, zależy od nas. Bilans ekonomiczny jest wielce niejednoznaczny. Wygląda na to, że suma przepływów do nas i od nas środków finansowych, mówiąc wprost pieniędzy, w postaci dotacji, składek, dofinansowań i obowiązkowych wpłat, jest w najlepszym wypadku na zero. Natomiast efekt tych dotacji i działań inwestycyjnych podejmowanych w oparciu o środki unijne powinien być poddany również ocenie jakościowej, to znaczy takiej, czy te inwestycje i te przedsięwzięcia przyniosły pożądany efekt.
Pakiet klimatyczno-energetyczny. Wynikiem tego podejścia są działania, które gwałtownie, jeżeli zostaną wprowadzone na serio, gwałtownie ograniczą konkurencyjność europejskiej gospodarki w stosunku do całego świata.
I wreszcie bilans społeczny jest również co najmniej dwuznaczny. Z jednej strony mieliśmy okazję włączyć się w życie Europy Zachodniej. Ci, którzy pojechali tam do pracy, czy nawet w roli turystów lub odwiedzających, dość szybko odnaleźli się i okazało się, że przepaści cywilizacyjnej nie ma tak dramatycznie, jak się wydawało, a gdyby nawet była, to szybko została zasypana. Natomiast bilans importu wartości z Europy Zachodniej jest moim zdaniem ujemny, ponieważ w pierwszej kolejności w nadmierny sposób zaadoptowaliśmy to, co jest słabością tamtych państw i tamtej kultury.
Więc ta manna z nieba, która wraz z Unią miała przyjść, się skończyła, nie ma już pieniędzy. Już więcej ich nie będzie, bo nie ma skąd ich brać i nawet tych dodrukowanych nam, nawet jeżeli będą dodrukowywać, nie dadzą. Więc cała nadzieja wraca do tego, że musimy postawić na przedsiębiorczość. Jeżeli wszystkie inne metody zawiodły, to jedyna jaka pozostała, no to jest zdrowy rozsądek i być może przyszedł czas, żeby właśnie już ten zdrowy rozsądek zatriumfował, czyli uwolnienie przedsiębiorczości, bo skoro też 2 miliony Polaków radzi sobie w takim systemie niekorzystnym dla biznesu, jaki jest w Polsce, to proszę sobie wyobrazić, co by się działo, gdyby to było całkiem normalnie.
De Publicis stałe żywiąc troski na PAFERE od samego rana, wolnościowcy radzą na Piotrkowskiej, jak okowy skruszyć Lewiatana. Nikt nie mami tutaj falansterem, lepsza wolność choćby w strefie szarej. Za wolnością gardłuje PAFERE, jest PAFERE pięknym nieba darem.
W ten sposób przedsiębiorczość jest kluczem do przyszłości.